Fajnie widzę, że jesteś, a w dzisiejszym odcinku Dżungla G P U. Zapraszam na pokład, zapinać pasy i lecimy ku przygodzie. Co nas czeka na tej mapce? Dobra, dżungla G P U, las renderów. Dobra, będziemy się renderować jak grafika i po, podczas jak o, podczas tworzenia filmów. Siemka. Popsuliśmy im, ej, co on ma w ręku? Ej, P S P ma w ręku, jaki koreżka. Ej, a on nie ma czasem jakiegoś młota, Tora albo yy, z God of, z God of War prędzej. Ej, oni tu w ogóle mają brońki. Ej, mi się wydaje, że ten może mieć z gry Final Fantasy, a ten chyba z God of War. Mogę się mylić. Jeżeli wiecie, z, z jakich gier mogą to być bronie, koniecznie dajcie mi znać w komentarzu. A ty, króliczku wielkanocny, gdzie uciekasz? O, patrz, tu w ogóle jest procesor. Od Sony. No, poproszę. Dobra, ile mamy tu w ogóle puzli zebrać? Mamy cztery puzzle i... Ej, i w ogóle dwa jakieś dziwne rzeczy. Dwie dziwne rzeczy, dobra. O których jeszcze nie wiemy, co mamy zebrać w sumie. A tutaj co jest? Ten próbuje złapać motyla. Motyla noga! Dobra, na razie wyciągnij kabelki. Kabelki są już nasze, okej, fajnie. Ej, tam na dole. Tam na dole mogę pójść. Ej, jest jakiś dinozaur. Okej, <laughs> w sumie nie wiem. Ej, tutaj chyba jest ukryte, mi się wydaje. Dobra, musiałem zrobić podmuch wietrzny. Co to jest? Nowy artefakt. Ej, to jest pałka do Move'a. Do PlayStation trzy. Chyba i na PlayStation cztery w sumie też można do V R-a było wykorzystywać. Super, artefakt odblokowany. Czyli musimy tu pozbierać wszystkie artefakty. Ciekawe czy... Bo. Coś też zebraliśmy. Nie, to nie było to, czego szukaliśmy. To nie jest to, czego szukasz, towarzyszu. Dobra, monetki poz-, O, a to jest Aloy z, z tego. No, też z gry na PlayStation. Dobra, wróciłem chyba do punktu wyjścia, tak mi się wydaje. Tam coś... A, ej, ale tu w sumie tego nie widziałem wcześniej. Jak wyciągnę wszystkie kabelki, to coś będzie ciekawego? Nie, tylko gigamonetka do zebrania. No dobra, zbierać i zbierzmy tą w takim razie gigamonetkę. Tam są te, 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 te przeciwnicy. Dobra. Ich bez problemu. Raz, dwa, trzy. Wow.
Co, ty, co temu kwiatku się stało? Ej, to w ogóle płyty C D są zamiast liści. <laughs> Czy wy to widzicie? Co tu się w ogóle dzieje? O, jestem gdzieś na górze. O, tam jest puzelek do zebrania. Dobra, to zbierzmy w takim razie ten puzel. No przecież mnie zaraz ten pan Kolczak zabije! Przecież mnie zabijesz! O, patrzcie, jaka... Zobaczcie tam na górze. Ej, co to może być? To jest jakiś procesor? Karta muzyczna? Bo w sumie muzyczka to stamtąd leci, więc to może jest karta muzyczna. O, i kabelek odpada. O, tam też można, mogę pójść, ale jak tam się dostać? Nie wiem na razie, ale... Siema, szermierzu. Jak się ta gra nazywała? Kurde, nie, nie pamiętam, jak się te gry wszystkie nazywały. Ale tu jest tyle nawiązań, widzowie, do różnych gier. Coś w stylu Dark Soulsów, tylko że to nie były Dark Soulsy, tylko takie specjalnie wyda- wydana gra przez Sony. No dobra. A, musimy tam wejść na górę. No dobra, to się wspija- wspinamy się w takim razie na górę. Nie ma lekko. Ej, patrzcie, tu coś jeszcze jest. Co tu chodzi w ogóle? Czego oni się boją? Z Uncharted? Nie, tu chyba nic nie mogę zrobić. Chociaż ja wiem czymś... Ej, tutaj czymś trzeba rzucić w to. Tylko czym? Tylko kto mi powie, widzu drogi, czym ja mogę tu rzucić w ogóle? No jeszcze... Nie, na razie... Ej, tu na bank czymś trzeba rzucać. A, tym mogę rzucać i patrzcie. <laughs> Nie trafiłem. Muszę bardziej poczekać. A, bo tam są monetki, dobra. I dobre pytanie, gdzie mam w sumie się udać. A, tu był puzzle. No dobra, wróćmy się w takim razie. W sumie nie wiem, czy to... Mogę tam przeskoczyć? Mogę, dobra. Ile mam? Mam już trzy czy cztery? A mi się wydawało, że to jest w ogóle mniej jednak. <laughs> Dobra, czyli mam dwa dopiero. Czyli jeszcze dwa muszę zebrać w takim razie. No dobra, okej. No to lecimy dalej. I teraz pytanko, czy tu mam wejść, czy pójść tam? Tu jest chyba coś secret, mi się wydaje. O, to nie mówię? Wydaje mi się, że secret i właśnie był secret, trafiłem. Nie, poczekaj, czekaj, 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 bo zbłądzę, zbłądzę, zbłądzę i... Dokładnie, tak mi się też, chociaż...
Hmm. Dobra. Wydaje mi się, że dalsza część gry jest tam dalej. A raczej na sto procent, więc idziemy. Po prawej stronie, widzowie, macie Uncharted na sto procent. To jest nawiązanie do gry Uncharted. Drake się pewnie wspina i ten jest słynny samolot. A, zaraz padnę. A jak bardziej... A, w sumie nie mogę go... No wiecie co, zejdę tutaj, bo... Czy tu nic nie ma? Tu po prostu jest takie nawiązanie i tyle w sumie. A poczekajcie, patrzcie, tam coś jest. Hmm. Tylko w sumie nie wiem, jak miałbym tam wejść tak naprawdę. Ale dobra, to udajmy się na razie tutaj. Są monetki. O, tu mogę przejść. O, patapony są z PlayStation, z P S P. Patapon, patapon. Była też taka gierka. Wow, co tu się dzieje? Co tu padło? A! <laughs> Co tu się właśnie wydarzyło? Kto mi powie, co tu się wydarzyło? Okej. <laughs> Czyli ja muszę poczekać, aż on wykona ten swój dziwny unik. Ja muszę jednak poczekać. Dobra. I siema, nara, panie piłkogłowy. Ej, a tam mi się wydaje, że może coś tu być, czy... No i w sumie... W sumie... A, okej, tu coś jest jednak. Tu coś było. Mamy kolejny artefakt. Botaway. Karta PlayStation Vita. Po co korzystać z płyt, gdy można mieć kartridże? Tak jak na Nintendo Switch na przykład, bądź w sumie na większości chyba Nintendo. Jednak. Łabym spadł. Były kartridże. I w sumie tak, faktycznie na P S Vicie też były kartridże. No dobra, czyli czego nam brakuje, widzowie? Brakuje nam jednego puzzla. Czy ja go w ogóle znajdę? Czy jestem godzien odna... O, patrzcie, znalazłem! Czy jestem godzien odnaleźć tego ostatniego puzzla? Oczywiście! Dobra. Czyli mamy komplet wszy-, mamy komplet wszystkiego, tak? No i dobra, mamy kolejną mapkę, a to już w kolejnym odcinku. Jak możesz, zostaw koniecznie subskrypcję i daj łapkę w górę i nara!